Kronika początków Zgromadzenia Sióstr Pasterek od Opatrzności Boskiej. Ciąg dalszy. Maria starała się być u Grześkowiaków codziennie, mając każdego dnia okazję do odbycia konferencji z jakąś dziewczyną policyjną. Przybywały one co wieczór i okazywały chęć wyrwania się z tej drogi, ale nie miały jeszcze silnej woli zerwania z grzechem. Maria na razie nie mogła tego pojąć, widząc nieraz tak wielką łaskę Bożą, która ogarnęła biedną dziewczynę wieczorem, a już na drugi dzień była ona skamieniała jak głaz. Gdyby Maria przeniknęła, jaką trucizną dla tych dusz był dom Grześkowiaków, poznałaby powód zachwiania nawracających się dusz. W każdą niedzielę, w czasie sumy i po obiedzie, od godziny 3 do 7, jeżeli zajęcia domowe pozwoliły, Maria poświęcała czas na pracę apostolską. Franciszka, mając od wielebnych sióstr pozwolenie chodzenia na sumę, przychodziła do Grześkowiaków, żeby rozmówić się z Marią. Była w tak okropnych pokusach, że od tygodnia do tygodnia przechodziła walkę. Można jedynie zawdzięczać łasce Bożej, że ją zachowała. Miała silną wolę trzymania się opieki wielebnych sióstr i za żadne w świecie skarby nie chciała opuścić tego schronienia, pomimo że nie czuła się swobodnie z powodu braku zaufania. Maria obiegła wszystkich sąsiadów Grześkowiaków dla ujęcia ich i złagodzenia sprawy. W każdym mieszkaniu było coś do ratowania. Matka niegodziwa ze synem. Tam po odbyciu spowiedzi świętej wprowadziło się niebo i zapanowało moralne życie. Następna rodzina rozseparowała się, żyjąc na wiarę. Wreszcie biedna wdowa z kilkorgiem dzieci po długim niechodzeniu do spowiedzi świętej dała się do niej namówić. A w końcu byli tam i ludzie żonaci, prowadzący złe życie. Również poszli do sakramentów świętych. W niedzielę do Grześkowiaków schodzili się najczęściej ludzie żyjący na wiarę. Maria starała się rozrywać te związki, zachęcając więcej do separacji niż do ślubu. Separatki umieszczała u Grześkowiaków. W tym czasie odbywały się rekolekcje u wielebnych sióstr Elżbietanek, dawane przez wielebnego ojca Bernarda Łubieńskiego dla pracownic fabryki cygar w Poznaniu, będących pod opieką starszej siostry Marii, panny Anieli.
Po ich zakończeniu, na prośbę Marii, wielebny ojciec Bernard poświęcił kilka chwil i wysłuchał 10 jej dziewcząt. Zachęcił też Marię do dalszej pracy i pobłogosławił na dalsze trudy i przeciwności, radząc pracować cicho i pokornie, bez rozgłosu. Pewnego wieczoru Maria zastała bardzo zaniedbaną duszę, Antoninę, będącą 16 lat pod dozorem policji. Trudno powiedzieć, jaką była dziką i nałogową pijaczką, ale i tę łaska Boża ogarnęła i obiecała porzucić złe życie. Na drugi dzień, idąc przypadkowo wieczorem przez ulicę, Maria widzi z daleka Antoninę, którą jakiś człowiek dogania szybkim krokiem. Maria, dostrzegając niebezpieczeństwo grożące nieszczęśliwej duszy, postanowiła ratować ją do upadłego. Biegnie zatem szybko przez kilka ulic, mając ciągle przed oczami nieszczęśliwą ofiarę. I dobiega coraz bliżej, aż na ulicę Wszystkich Świętych, gdzie Antosia weszła w bramę kamienicy. Maria za nią. W jednej chwili stanęła, oddzielając napastnika od ofiary i zawołała, chwytając Antoninę za rękę: nie wolno, ty do Boga należysz. Napastnik struchlał i odstąpił. Antonina była na pół żywa z przerażenia, ale i z niezadowolenia z tego, co się stało. Poszła kilka kroków naprzód, do maleńkiego domku i tam weszła do mieszkania składającego się z jednego ciemnego, dość dużego pokoju. Mieszkała tam Pomorska, której mąż był skazany na kilka lat więzienia jako wspólnik zbrodniarza Motyla. Pomorska żyła na wiarę z Geblem, a cały dom był oddany na miejsce grzechu. Widok był przerażający. Pomorska miała napad padaczki. Leżała nieprzytomna na ziemi, rzucając się w tył w gwałtownych kurczach. Nad nią stała Franciszka z zakładu Świętej Anny, ratując ją. Maria, widząc cały ten obraz nędzy, nie straciła przytomności umysłu. Zamknęła drzwi na klucz, biorąc go do siebie, i zabrała się do ratowania chorej. Spędziła na tym przeszło godzinę. Wzruszone widokiem miłosierdzia zmiękło serce Antoniny. Przyrzekła na klęczkach, że pójdzie wszędzie, gdzie tylko ma iść. Franciszka była w okropnych pokusach. Chciała uciec z zakładu Świętej Anny i ciężko było ją przekonać. Pod pozorem jakiegoś interesu zdołała uciec ze Zagórza na ulicę Wszystkich Świętych i przybyć w tej intencji, aby uciec i nie pokazywać się już u Grześkowiaków, bo wstydziła się swej pani.
Miała więc jasny dowód opieki Bożej nad nią, że właśnie tutaj, przez nadzwyczajną okoliczność, jej dobrodziejka znalazła się tak niespodziewanie. Pomorska nie miała jeszcze dobrej przytomności. Po udzieleniu jej potrzebnej pomocy i zaopatrzeniu, Maria zabrała Franciszkę i Antoninę i zaprowadziła je wprost do Grześkowiaków. Stamtąd Franciszka została natychmiast odprowadzona do furty wielebnych sióstr. Antonina miała być nazajutrz zaprowadzona przez Grześkowiaka do wielebnych sióstr na ulicę Ogrodową. Bóg widocznie zaopiekował się nią, gdyż została przyjęta. Była pół roku pod tą świętą opieką i stamtąd weszła w związek małżeński. Nie było jednego dnia, by Maria w domu Grześkowiaków była bez pracy.